Co? To niemożliwe. Dlaczego ta lalka znowu tu jest? Przecież wieczorem spaliliśmy ją w kominku. Co? Mama? A do tego mówić umie? O mój Boże, co to jest za przeklęta lalka? Boję się. Mam tego dosyć. Wyrzucę tą lalkę przez okno. Czy ty zwariowałeś? Po pierwsze, okno rozbiłeś. A poza tym jakieś dziecko znajdzie tą lalkę i zabierze ją do domu. Tak jak Alicja. Ach, kto by chciał taką głupią lalkę? Ej, tato, mi się na początku podobała, ale potem jak się zła okazała, to nie. Mamo, mamo, zobacz, lalka na ziemi leży. Jaka ładna. Ja ją wezmę, dobrze? No dobrze. O, jak fajnie. Tak, ja chcę być twoją mamą. Mamusiu, mogę tą lalkę do domu zabrać? No dobrze, leżała tu porzucona. Chyba nikt jej nie chciał. Zatrzymaj ją. Hurra, dziękuję. A teraz chodź, idziemy do domu. Mhm. Tato, no ale co zrobimy? No trudno, wrócę się po tą lalkę, żeby z ulicy zniknęła. A potem, nie wiem, potnę ją na kawałki chyba. Tak by było chyba najlepiej. Ale tato, ty to zrobisz. Ty ją potniesz na kawałki. Ja tego nie zrobię. Tak, to tylko lalka. No dobrze, ubierzcie się i idźcie po tą lalkę. A ja w tym czasie śniadanie zrobię. Dobrze, mamusiu. Dobrze. O nie, gdzie ta lalka jest? Nie wiem, ale powinna raczej tu, w tym miejscu być. A może ktoś ją już zabrał? O, to niedobrze. Poszukajmy jej lepiej. Jakby pochłonięta przez ziemię była. Nigdzie jej nie ma. Mhm, nie ma sensu tu dalej szukać. I co, leżała na ulicy? Nie, nie znaleźliśmy jej. Może to jej się odechciało nas dalej dręczyć. To dobrze. Obyś miała rację. Dopóki się tu nie pokaże i nam nie będzie dokuczać, to wszystko w porządku.
<laughs> Zobacz, zobacz, jaką śliczną lalkę znalazłam. Potrafi nawet mama powiedzieć. Lalko, powiedz mama. Już nie potrafisz? Przedtem powiedziałaś mama. <laughs> Tak, tak, gadająca lalka. A właśnie, że tak. Będę jej mamą, bo mnie przedtem tak nazwała. <laughs> No dobra, bądź mamą, a ja dziadkiem jestem. Przestań się ze mnie wyśmiewać, to nie są żarty. Widziałaś też to? Czy tej lalce oczy na czerwono zabłysnęły? Bo ci dokuczałem. Widzisz, bo ja jestem jej mamą i ona mnie broni. Ech, w takie coś nie wierzę. Baw się dobrze z twoją głupią lalką, ja idę do pokoju. Chodź, lalko, pokażę ci nasz dom. Ale momencik, coś tu nie pasuje, ja cię cały czas lalką nazywam. <laughs> Potrzebujesz jakieś imię. Może Karolina? Nie, nie pasuje do ciebie. O, wiem! Anabel! Anabel to ładne imię. A teraz ci wszystko pokażę. Zobacz, Anabel, tu jest sypialnia moich rodziców. Powiedziałaś mama? Hurra, znowu mówisz. Tak, ja jestem twoją mamą. A moja mama to twoja babcia, a tato to twój dziadek. A teraz pokażę ci pokój mojego brata. A gdzie on jest? Chyba w ubikacji. Proszę, rozglądnij się. To pokój mojego brata. No wiesz, to ten, co się z nas wyśmiewał. Tu jest jego biurko, łóżko. Jak widzisz, on nie ma prawie wcale zabawek. Wieczorem, podczas kolacji. Mamusiu, dzisiaj to był mój najszczęśliwszy dzień. Ta lalka mi się tak bardzo podoba. I nawet już imię dla niej wybrałam. Nazywa się Anabel. O, jakie urocze imię. Tak, pasuje do tej lalki. <laughs> Anabel? <laughs> To jest śmieszne. Ty znowu się ze mnie wyśmiewasz. Chyba tego jeszcze pożałujesz. <gasps> O nie, co się z moim telefonem stało? Kto to zrobił?
Mamo, tato, ktoś rozwalił mi telefon. Na pewno to Maja była. Co, Maja? Dlaczego by miała ci zepsuć telefon? No może, bo wyśmiewałem się z jej lalki. Tak, tylko że ja jeszcze nie zwariowałam. Telefonu bym ci nie popsuła. Poza tym byłam tu, cały czas w salonie, a przed kolacją telefon był cały. Ale kto ten telefon zepsuł? A może ty sam zepsułeś, bo chcesz nowy? Nie, nie zepsułem. Nie jestem głupi. A może po prostu tylko z biurka spadł? Nie, bo nie byłby taki zniszczony. Nawet kabelki wyskoczyły. Słuchaj, nie wiem, jak to się stało, ale Maja to na pewno nie była. Maja by tego nie zrobiła. Wy mi nie wierzycie. Idę z nim porozmawiać. Tak, proszę. Hej, słuchaj, jest wszystko w porządku. Ja wiem, ten telefon jest stary i już od dawna życzysz sobie nowy. Kupimy ci nowy telefon. O, naprawdę? Ale proszę, wierzcie mi. Ja nie zepsułem tego telefonu. Synu, wierzę ci. Dobranoc, kochanie. Słodkich snów. Dobranoc, mamusiu. Zapomniałaś o Anabel. Powiedz jej też dobranoc. Anabel, ty też śpi dobrze. Dobranoc. O, jej oczy się na zielono zaświeciły. Bo ona jest niezwykła. Ach, tak, na pewno, kochanie. Dobranoc. Dobranoc, mamo. Okej, Anabel, życzę ci słodkich snów. Śpij dobrze. Mua. Kilka dni później Maja obchodzi swoje urodziny, ale jej mama niestety popełniła błąd, a mianowicie kupiła jej następną lalkę. To nie spodobało się Anabel. Spójrz, Anabel, mam brata dla ciebie. Anabel, już mama do mnie nie mówisz? Co się stało? Jesteś zazdrosna? A może się na mnie gniewasz? No nic.
Kochani, dzisiaj zrobię wam spaghetti, dobrze? Tak, spaghetti. Bardzo lubię. Super, mamo, twoje spaghetti są najlepsze. Co to jest? Bo, jakie wstrętne. Ale co wy mówicie? Skosztuję? Ja też. O, <laughs> jakie przesolone. Ile przypraw! Co się z tym makaronem stało? Sprawdzę wszystkie moje przyprawy. Pieprz i sól były w innej szafce. Dlaczego teraz tu są? Czy ktoś z was sobie dzisiaj żart zrobił? Mamo, o czym ty mówisz? Ktoś wrzucił do mojego makaronu pieprz i sól i inne przyprawy i zepsuł dobry obiad. Nie rozumiem, co tu w ostatnim czasie się dzieje. Najpierw telefon został zniszczony, do dzisiaj nikt nie wie, kto to był. A dzisiaj ktoś nam dobre spaghetti zepsuł. Jak gdyby tu jakiś duch był. Ech, nie wiem, co powiedzieć. Chyba za nie mówiłem. Nocą. Muszę do ubikacji. Ojej, a gdzie łóżeczko Lili? Łóżeczko? Lili! Andrzej, Andrzej! Lili nie ma! Wstawaj! Jak to Lili nie ma? Nie wiem, łóżeczka nie ma. No i jej też nie ma. No ale gdzie by miała być? Nie wiem, no nie wiem. Poszukajmy najpierw w całym domu. Nie chcę dzieci obudzić. Byliśmy chyba trochę za głośno. Mhm.
To niemożliwe. Co się z nią stało? Sprawdziliśmy już wszędzie. Moment, słyszysz? To z dworu. To jest płacz Lili. Ona tak płacze. Szybko, chodź na dwór. O mój Boże, Lili leży w łóżeczku na dworze w deszczu. Chodź, kochanie, jesteś taka zimna i cała mokra. Moje maleństwo, byłaś tu zupełnie sama. Jest tak ciemno. Szybko do środka z nią. Muszę ją ogrzać. Biedactwo całe się trzęsie. Zrób coś. Może suszarka, ciepłe powietrze pomoże. Aha, tak. Ach, już się tak nie trzęsie. Co się dzieje w naszej rodzinie? Ktoś chyba tu jest. To, co z Lili się stało, to było bardzo niebezpieczne. Ktoś mógł ją porwać. Albo mogła przy tej pogodzie poważnie zachorować. Kochanie, masz rację. Musimy to wszystko wyjaśnić.